Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Warto Szkolić. Dzisiaj jest ze mną Agnieszka.
Cześć.
Agnieszka, Agnieszkę zresztą już dobrze znacie, jest naszym specjalistą w dziedzinie dofinansowań, pozyskiwania środków i przedstawia nam różne źródła, z których możecie skorzystać. Dzisiaj chcemy Wam przybliżyć całkiem nowy program, który nazywa się Akademia Menadżera Kompetencje w zakresie cyfryzacji. Agnieszko, opowiedz nam o tym coś więcej.
Celem tego projektu jest zapewnienie wsparcia szkoleniowego i doradczego w obszarze zarządzania przedsiębiorstwem w zakresie tak zwanej transformacji cyfrowej.
Czyli będziemy się skupiać na takich tematach ściśle określonych z cyfryzacją, czy mamy dowolność tematów, jak ta cyfryzacja jest tutaj rozgryziona?
Program ma dotyczyć typowo kompetencji cyfrowych, czyli zarówno informatycznych, informacyjnych, jak i funkcjonalnych. Ma dotyczyć zarządzania przedsiębiorstwem, ma pomóc przedsiębiorstwu w adaptacji do zmian, ponieważ cyfryzacja jest coraz szerzej ujęta we wszystkich aspektach działalności przedsiębiorców.
Czy mamy w takim razie określoną grupę tematów, czy one po prostu muszą być w pewien sposób powiązane z cyfryzacją, ale jest tu jakaś dowolność?
Mamy tutaj zakres tematyczny, który obejmuje przede wszystkim bezpieczeństwo cyfrowe, ale także takie coś jak sprzedaż czy marketing cyfrowy, różne aspekty działalności przedsiębiorstwa, ale w tym aspekcie cyfrowym.
Czyli mamy już określone tematy. Powiedzmy może, kto może skorzystać z tych dofinansowań.
Program skierowany jest dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców. Pracownikami, których możemy tutaj szkolić, są to właściciele, współwłaściciele, kadra zarządzająca, ale także pracownicy przewidziani do awansu, do, do objęcia stanowisk kierowniczych.
W tym momencie możemy podsumować, że Akademia Menadżera Kompetencje w zakresie cyfryzacji faktycznie jest związana z cyfryzacją, ale nie w sposób dosłowny. Mamy tematy, które są czasami dosyć pokrewne, więc jest całkiem spora liczba tematów, z których możemy się szkolić, ale co ważne, jest to szkolenie, które może być przeznaczone dla menadżerów oraz osób aspirujących na te stanowiska, osób zarządzających. W tym momencie warto by było jeszcze powiedzieć o etapach tak jakby przeprowadzenia takiego szkolenia. Czy to po prostu jest składam wniosek, przeprowadzam szkolenie, czy mamy jeszcze jakieś etapy pomiędzy?
W momencie ogłoszenia naboru składamy dokumenty. Jak wniosek jest rozpatrzony pozytywnie, jest podpisanie umowy. Następnie jest diagnoza luk kompetencyjnych kadry menedżerskiej czy osób, które będą tutaj się szkolić, właśnie w zakresie tych kompetencji cyfrowych i takich aspektów cyfryzacji, które w obszarze zarządzania przedsiębiorstwem istnieją.
Czyli po prostu przed samym przeprowadzeniem szkolenia mamy diagnozę, która poszukuje tego, czego nam brakuje Z czego najlepiej się szkolić i dopiero wtedy dopasowujemy szkolenie, które jest tak naprawdę idealnie dopasowane do danej firmy.
Dokładnie. Zgadza się.
Wiemy już w takim razie, kto może się zgłosić, wiemy, że to już niebawem. Natomiast czy wiemy, jaką kwotę będziemy mogli tutaj pozyskać?
Tak, na ten moment z informacji, które możemy znaleźć na stronie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, wynika, że kwota wsparcia dla przedsiębiorstwa może wynieść maksymalnie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
sto pięćdziesiąt tysięcy. Czy wszyscy dobrze słyszą? To jest naprawdę ogromna kwota. Czy będziemy potrzebować wkładu własnego przy tej kwocie?
Poziom refundacji wynosi tutaj osiemdziesiąt procent. Jest to poziom dofinansowania przyznawany przez operatora.
Więc tak naprawdę, jeżeli macie menadżerów, kadrę zarządzającą, potrzebujecie doszkolić się w zakresie cyfryzacji, to tu macie ogromne pole do popisu. Za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych można naprawdę wyszkolić całe mnóstwo pracowników i bardzo głęboko poszerzyć tą wiedzę w zakresie różnych kompetencji.
Zgadza się.
Kiedy możemy się zgłaszać? Czy to już, czy za chwilę?
Nabór do projektu przewidziany jest w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc już całkiem niedługo.
Warto by było w takim razie już powoli się orientować, gdzie możemy śledzić informacje o naborach.
Informacje o naborach pojawiają się na stronie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, natomiast my tutaj w dziale dofinansowań na bieżąco monitorujemy wszystkie możliwości pozyskania dofinansowania do szkoleń z różnych projektów i zawsze staramy się dobrać program dofinansowania tak, żeby był najbardziej korzystny do potrzeb danego klienta.
Więc każdy przedsiębiorca ma dwie drogi. Możecie samodzielnie śledzić sobie dofinansowania, możecie samodzielnie szukać sobie szkoleń. My oczywiście możemy Wam w tym pomóc. I to jest druga droga, czyli kontakt z Agnieszką. Dane kontaktowe macie tutaj na dole i w opisie. I Agnieszka po prostu powie Wam więcej o tych wszystkich programach, na bieżąco monitoruje pozostałe źródła, no i przede wszystkim pozwoli Wam jak najlepiej przygotować się, żeby to dofinansowanie pozyskać. Agnieszko, w takim razie myślę, że możemy zaprosić wszystkich do kontaktu z Tobą i pozostaje mi trzymać kciuki, żeby udało Wam się Waszych menadżerów wyszkolić właśnie w kompetencjach cyfrowych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.